Christopher, still with us, I see. Very impressive, my friend. Very impressive. Let's just see how impressive you really are.
Na pewno chcesz się przekonać? Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, na co ty się porywasz, gościu? Spadaj! E, trochę nie trafiłem. Leżeć! Ty też możesz leżeć.
Hmm.
I co, to wszyscy?
Maybe you're good. Maybe you got lucky. What do you say we find out?
O kurwa. Dużo ich tu jeszcze wylezie? Ła, kurwa! Spadaj! Leżeć! Czy ja mógłbym już iść e, dalej, czy coś? Mi się tu ammo powoli kończy.
Down, Christopher. Almost had you that time. Just how much more of this do you think you can take?
No, patrząc po ilości mojej amunicji, to tak kurwa średnio mi się wydaje, że długo tu wytrzymam. Dobra, może po prostu ich wyminę? Czy ja tu coś znajdę na szybko? No, co najwyżej wpierdol! Ajdź.
Dobra, taktyczna wymijka. I wydupiam stąd. Pistolet, strzelba, jakaś inna amunicja, jakiś granat. Czy to już nie żyje? Nie wiem. Ile to trzeba walić, żeby to zdechło? Are you fucking serious?
Okay. Okay, no more, all right? I don't have anything left.
You won't get any sympathy from me, asshole.
I know, I know. I- I've done... I've done terrible things. Horrible things. I killed your men. I tortured them.
Kopiesz sobie grób.
I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn.
Commencing countdown to detonation.
Oh, ooh, you hear that? Sounds like time's running out for you. Tick tock, Christopher. Tick.
Zejdź mi z oczu, dosłownie, wydupiej.
Gonna kill me, just kill me. For the love of God, shut the fuck up!
Oh, I wish I could watch you burn to death.
Dziękuję.
But I can't. I have an elsewhere to be. Bye-bye.
God damn it!
No dawaj, otwieraj to, Chris. I którędy wyjdę? Czy to jest dobry kierunek? Może powinienem był iść w przeciwnym kierunku? Nie mam pojęcia. Zapierniczam na chybił trafił, z nadzieją, że jednak przeżyję. Jakie mam szanse? Pewnie różne. Ale się na szczęście udało. Tylko że jak powiedziałem, no z amunicją u mnie naprawdę cienko.
Chris, are you okay?
Yeah, I'm fine.
We managed to intercept an email Lucas just sent out. Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time, cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that.
He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to?
We're still decrypting that. Just get Lucas.
Keep me posted.
A tu plot twist, wysłał to do niej. Coś chyba mu wieżyczka nie zadziałała. A tutaj to mnie jeszcze nigdy nie było. To coś nowego. Zresztą jakaś nowa lokacja, a nie znowu te podziemia i te inne kopalnie. Co to za rezydent, który się nie kończy wejściem do jakiejś placówki? Mogę wejść na przykład tutaj na górę? Nie mam pojęcia, gdzie mnie bardziej prowadzi fabuła. A gdzie mogę potencjalnie znaleźć jakieś surowce. Znaczy surowce. Zapasy. W M zero zero dwa. W M zero zero jeden A. W M zero zero jeden. Czy ja chcę tam do nich wchodzić? Może tam być coś ciekawego w sumie. Cześć panowie.
I z piąchy go. One punch! Aha, Mia i Evelyn. Dziennik E zero zero jeden, dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące szesnastego. Stan zdrowia dobry, stan psychiczny dobry. Wydzielenie mutagrzyba w normie, inne nie dotyczy. E, niewiele się zmieniło, przez cały dzień bawiła się lalkami, e, dziś e, zamieniła dwóch gości w spleśniałych. Dziennik E zero zero jeden, dwunastego sierpnia dwa tysiące szesnastego. Stan zdrowia, kaszel, wyczerpanie. Stan psychiczny, lekkie objawy stresu. E, wydzielanie mutagrzyba większe niż zwykle. Inne nie dotyczy. Po zabawie piłką z tatą zaczęła się skrzy-, e, zaczęła się skarżyć, że jest zmęczona. Zmieniła jednego faceta spleśniałego, e, spleśniałego spaślaka. Dziennik E zero zero jeden, dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące szesnastego. Stan zdrowia zły, stan psychiczny zestresowana. Wydzielina mutagrzyba, wydzielenie mutagrzyba wysokie. Inne nagłe e, starzenie. Na, e, nagle zaczęła się starzeć, tr-, e, traci na wadze, wy-, e, wypadają jej włosy. Im więcej krzyczy, tym więcej wymiotuje. Wysoki poziom skażenia w, piw-, e, w piwnicy. Brak widocznych przyczyn starzenia, zapytałem o dalsze instrukcje. Dziennik E zero zero jeden, dziewiątego września dwa tysiące szesnastego. Stan zdrowia kiepski, ale stabilny. Stan psychiczny ma urojenia, mowa nieskładna. Wydzielenie mutagrzyba stabilne. Inne nie dotyczy. Proces starzenia spowalnia, wydaje się stabilna. Dostałem od firmy e, nekrotoksynę E, rozkaz brzmiał użyć w razie utraty kontroli nad nią, a myślałem, że to ja jestem dowcipny. Jedna lalka, druga lalka. Ustawiam, że jedna to ma być Ewelina, druga Mia. Amunicja, czyli wyszedłem na zero. Spoko. Czy mogę coś... O, jeszcze więcej amunicji. Czy mogę zajrzeć do komputera? Nie widzę takiej opcji. No coś tak czułem, że się podniesie. Teraz już tego nie zrobi. jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego. Mam już dość tego całego Lukasa. Wł-, e, właśnie mianowali go na moje miejsce jako kierownika badań. Co oni sobie myślą? Dlaczego ja, absolwent, e, Stanford ze specjalizacją z mikrobiologii, mam słuchać tego kretyna? On potrafi tylko bawić się osobnikami, każąc im ze sobą walczyć, po czym wykonuje niepotrzebne autopsje. To wariat nie ma pojęcia o możliwościach mutagrzybów serii E, zg-, e, zgłasza jego zachowanie na następnym spotkaniu z kierownictwem. Ciekawe, czy faktycznie dał radę zgłosić. Granaty.
Pistoletowa amunicja. Spoko. Halo, halo, Lucas. Gdzie jesteś?
Lucas.
A mogę na przykład przejść przez te drzwi? Czy ja wyłączę prąd w placówce?
Oh, Jesus, what the hell?
Raczej włączę.
Lucas!
No cześć! A w mordę. Wracamy tutaj. Wysłano czwartek, dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego, dziesiąta dwadzieścia dwa. Stan wymknął się nieco spod kontroli, ale poradziłem sobie z tym. Wysyłam dane O E. Nie powinno to zająć dużo czasu. Po transmisji zawi-, e, z, e, zmywam się z... E, po transmisji zmywam się z tyki. Klucz chyba mogę odłożyć, bo mi się nie przyda. Szczelmy sobie zapisik. Wytrych. A, wróciliśmy tutaj. Okej. Tylko teraz pytanie, jak ja mam do jasnej cholery ominąć tamtą nieszczęsną wieżyczkę? E, zabiłem naukowców pracujących dla The Connection, za moimi plecami wtykali nos tam, gdzie nie powinni, a ja dobrze wiedziałem, co knuli. Pewnie nie podobało im się, że jestem ich zwierzchnikiem. Wrzuciłem ich do klatki z paroma sp-, e, spleśniałymi, obsrali się ze strachu i błagali o życie. Martwi mnie tylko, czy nie parsknę śm-, e, czy nie parsknę śmiechem przy składaniu raportu o nieszczęśliwych wypadkach, które ich spotkały. To chyba dobry moment na e, uniezależnienie się od e, The Connections. Jestem jedyną osobą, która może zrobić dobry użytek z pleśni Evelyn. Dobra, po prostu YOLO robię. I w sumie YOLO zadziałało. Amunicja do strzelby.
How the hell are you still alive? You should be dead.
We got your emails. We know you're funneling info to someone.
That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little Evie. A lot of people.
Your friends, the Connections, know about this? They don't strike me as the forgiving type.
That's my business. You let me worry about them. You're about to have your hands full.
Serio myślisz, że takie wymacha- wymachywanie nożem przed agentem specjalnym coś da?
I can't. I, I don't. No. I don't believe it.
Believe it. It's over.
No. No way.
Just shut up and accept it, Lucas.
Love that, wouldn't you?
No coś tak czułem.
We've got a situation down here.
Infection is at critical mass.
Tell me something I don't know.
You're going to need to proceed with caution. Extreme caution.
Oh, well, that's different. Like I haven't been since we got here.
Zrobiło się nieprzyjemnie ciemno. O, w mordę. O, w mordę, razy dwa. Okej. Okay. E, Lukas, mówi ci ktoś, że coś paskudne jak jasna cholera? Dobra, teraz pytanie brzmi. Czy on się regeneruje, czy nie? W sumie to nie wiem, więc walę w nim, będę walił w niego wszystkim, co kurna mam po, pod ręką. Ła! O, amunicja, dzięki. Aj, szarżuję. Oh, shit.
The air contamination is going off the charts. Kill that thing before your air tank gives out.
No łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. Lukas, a mógłbyś tak pójść na przykład spać już? Niegrzeczny się był chłopiec, czas do spania, szmato.
Ej! Trafiłem? Nie trafiłem? Op. Ej, zaraz mi dupnie, zaraz mi dupnie. Wolałbym tego uniknąć. Ała! No i chuj mi w dupę. Akurat musiał mnie zabić, kiedy się liczyłem. No co za kurwa bullshit. O masz, naprawdę. A nie, okej, dobra. Myślę, że musiał oglądać całą tą cutscenkę od nowa. Yep. Ale spam pociskami. No to nieźle.
The air contamination is going off the charts. Kill that thing before your air tank gives out.
Jak mówiłem wcześniej, łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. Oj fuck, oj fuck, oj fuck. Aj, do tyłu. I tyle było z... Aj! Z normal... Z, ze strzelby. O kurwa! Chyba się udało. No i co, Lukas, było tak fikać? Było tak kozaczyć?
Game over.
Ale paskudny.
Finally.
Chris, the data transfer is almost complete.
No ja tak widzę z sześćdziesiąt procent raptem.
You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can...
Wyłączyłem. I blue screen wywaliło.
Okay, that worked. Gonna be some pissed computer techs up here, but...
Cry me a river. What's the sit rep?
The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized.
<sighs> Then I'm out of here.
Perimeter wall is up and operational.
Good. Think we did any good here?
Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims.
Hopefully.
Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp.
All right. I'm on my way.
Niestety, jak wszyscy doskonale wiedzą, z pleśnią to jeszcze nie koniec. Ale to na pewno będzie koniec tego dodatku. Tak więc osoby klasycznie, które oglądały to w formie odcinków, jako serię na kanale, mam nadzieję, że e, to nie bohater wam się spodobał. Jeśli tak, będziemy zostawić łapkę w górę, będę to informować. A my będziemy to kończyć i widzimy się niedługo w koniec Zoe, w ostatnim dodatku z Resident Evil siedem Biohazard. Czas gry rzekomo półtorej godziny. W sumie by się nawet zgadzało, tak szczerze powiedziawszy. Wznowienia trzy, starożytne monety pięć z dziesięciu, zdobyte akta osiem z dziewięciu, otwarte skrzynie, uniki, bla bla bla. Coś będzie ciekawego? Poziom trudności odblokowany, super. I nie, to byłoby, no, to byłoby absolutnie wszystko. Tak więc, tak jak mówiłem, to było tyle, jeśli chodzi o Not a Hero, to nie bohater. Jak zwał, tak zwał. My widzimy się e, jutro w koniec Zoe. Tam, tak, to było chyba koniec, koniec Zoe. W każdym razie widzimy się jutro w ostatnim, w, e, ostatnim dodatku do Residenta. A do tego czasu do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie. Cześć!